Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Przypominam o konkursie, link w opisie. Jest pierwsza rybka dzisiaj. O, ładny leszczyk. Kurwa, ta jebana łajba stąd wypływała, ty, i mi wszystko poscinała. Siedzi następny. Ole walczy. O kurwa, karpia mam, ja pierdolę. To musi być tak. Nawet nie można spokojnie herbaty wypić tak ładnie. Kurwa. Biorą jak szaloni. Kurwa, następna, ty. Kiełbasa po holendersku. Kurwa, jeszcze mi się poplątała. Trzeba odkręcić to. Pizdu w ogóle, nie? Cześć. Ale sztuka! Cześć, ja jestem Radek i witam was na kanale Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem na kanale Zan. Po wstępnym wygruntowaniu okazało się, że tutaj w tych okolicach, tutaj jest gdzieś 2 metry wody. Tam będę rzucał metodą. A tam gdzieś na środku, tak od połowy zaczyna się 5 metrów i do góry taki delikatny spadzik jest, nie? Wszystko tak łyżeczką wykopane, wiecie. Tak jak w polskich realiach. Kanał, środek najgłębszy. I to tak będzie. Dzisiaj będę miał rozłożoną karpióweczkę. Tutaj będzie czerwony robaczek na większym haczyku. No i metodę obrzucam sobie tu zatoczkę, zaraz diperem sobie wygruntuję. Tam pójdzie robaczek. I tam w stronę tej bojki, tam zielonej pójdzie karpióweczka. Nie jestem sam. Są Polacy. Na karpióweczkę pójdzie pelecik 4,5 mm w skarpecie i kuleczka proteinowa, nie? Zaraz będę zarzucał. Więc pierwszy rzut po karpia. Karpióweczka zarzucona. Robaczek zarzucony. Teraz biorę się za metodę. Pelecik rozrobiony. Dzisiaj 2 mm. I super, lecimy. I kulka czekoladowa. Biała będzie. Chyba rybę złapał. I tam zaklipujemy odległość, tak. Jest pierwsza rybka dzisiaj. Kurwa, od razu wzięła, nie? No. Nie, jakaś mała. Ale na federku walczy. Zobaczymy zaraz, co to będzie. O, ładny leszczyk, ty.
Gdzie masz podrywkę?
Tutaj, na dole. Jest leszczyk. Ale dzisiaj połowimy. Będzie połowione.
Dzięki, Sebuś. Szwagier, dobry chłopak, zawsze pomoże. Na czekoladkę. Dzisiaj połowimy. Płyń, przyjaciel. Cieszy, cieszy oko. Fajnie. Ara, chłopaku, damy trochę tego czekoladki. Kurwa, następna, ty! Ale pierdolło. Aż się przestraszyłem, kurwa. Drugi rzut. Będzie połowione dzisiaj. Słoneczko wychodzi, będzie gitara. Taką buteleczkę po tym halibutku zostawiłem sobie do bentonitu. Teraz szybko przesypiemy bentonit. Wiecie, będzie to wygodniejsze niż to opakowanie, nie? Szkoda, że tej drugiej nie wcięłem rybki. Siedzi następna, aż mi się... Ale ja dzisiaj to połowię. Ale leszczyk. Ale coś mało waleczne te ryby są dzisiaj. Ładny leszczyk. Chyba będę musiał jeszcze peleciku dorobić. Tak ciągle se powtarzam, że tą szczytówkę wymienię i jeszcze nie wymieniłem, widzicie? Biorą jak szalone. Biegniemy, biegniemy, Jakub ciągnie leszczyka. No na pewno leszczyka.
Leszczyk, leszczyk, leszczyk. Dalej, Bartek.
Ale ładnie. Dzisiaj mam duże problemy z precyzyjnym rzucaniem. Wiecie, to trzeba właśnie precyzyjnie rzucać, nie?
Ale normalnie jestem pozytywnie zaskoczony co do metody. Nie spodziewałem się takich efektów. Myślałem, że dzisiaj połowię ostatni raz na metodę. A tu proszę ja was. Jeszcze chyba będę łowił długo. Dobra. Kurde, szukaliśmy ognia, nikt nie miał, bo my nie palimy, ale branie. Jeszcze raz. Nie wiem, zaciągać czy nie? Chyba tak, spróbujemy, nie? Nie ma. Grilla rozpalamy, nie mieliśmy ognia. Ja wiedziałem, że dziś mam zapalniczkę, nie? Okazało się, że ta zapalniczka była, ale dopiero po godzinie czasu żeśmy ją znaleźli, nie? Wszyscy kombinowali i kurwa nie da się odpalić papieru od zapalniczki samochodowej, nie? Jeżeli macie jakieś patenty na rozpalenie ognia z zapalniczki samochodowej, no to dajcie znać w komentarzu. Chyba siedzi? Chyba. Chyba na pewno. Takiego zaczepu bym chyba nie ciągnął, nie? Nie do góry, tylko na bok ciągniemy rybkę. Albo zaczep. Coś nie chce do góry podpłynąć. Ale walczy. O kurwa, karpia mam, ja pierdolę. Ty karp chyba. Ale jebana. Nie, duży leszcz. <laughs> No ale kurwa walczy, jebaństwo, pa, pa, pa. Ale biorą jak wściekłe. Oczywiście. Ale ładna łopata, kurwa. O! Z tą to focia będzie. Płyń, przyjacielu. Przypominam o konkursie, link w opisie. A tu co to? Aż mi tu szczytówką drga wędką. Muszę jeszcze jednego federka sobie kupić, wiecie, bo jednak brakuje mi jeszcze miękkiej szczytówki. No, przypominam o konkursie, link w opisie. Ale się jaram dzisiaj połowie, czuję to, nie? Ta węteczka mi weźmie i już w ogóle będzie mega. Jeszcze kiełbaska zaraz wjedzie, nie? I w ogóle sztos, nie? O 11 na tą węteczkę założę kreweteczkę. Zobaczymy, czy coś pójdzie, czy coś ruszy. Tam na karpiku jeszcze nic. Na metodzie to co chwilę coś bierze, kurczę, wam powiem. Że trzeba poczekać tak z 15-20 minut. Jest Jakub trzecia rybeczka. Damy troszkę dipu.
Dobra, trochę nie tam, ale poczekamy chwilę. Muszę popracować nad moją celnością, kurczę, wiecie, bo to celność jest najważniejsza. Jest następna. Jakub, pomocny chłopak, pomoże mi wyciągnąć?
Leszcza czy masz płoć?
Nie wiem, duża. Łopata.
Ty gadasz.
No, pa jeszcze nie wypłynęła.
No jest, duży, największy chyba.
O kurwa.
Dawaj go, dawaj go.
Jest. Będzie focia. Ładny, nie?
No.
Dzięki. Dzięki, Jakub, za pomoc. Ale jest sztuka, kurwa. Focie zrobisz mi?
No jasne.
Wypiął się, ty. Ale fuk.
Dobra.
No jak ja teraz nagrywam.
<laughs> Weź go włącz.
<laughs> To weź ty trzymaj i zobaczymy tego tylko, pa.
Czekaj. Weź tylko ten. Taki o.
Wielgachny, kurwa, nie mieści się w obiektywie.
Czekaj, masz?
Pozdrawiamy wszystkich zapalonych wędkarzy. Moim przyjacielu. Woreczek PVA gotowy. Wziąłem stamtąd karpióweczkę i rzucę ją tutaj. Tutaj o. Tu jest taka zatoczka fajna. Ona ma gdzieś z 2 metry głębokości. Zobaczymy, może coś weźmie. Ale leszczyki biorą, to może karpik też wpłynie. To musi być tak, bo będzie ciągnął ciężarek, tak? Wtedy będzie aerodynamika, chyba tak to się mówi, nie? Czyli przewlekamy od tej strony. Pyk. Pięknie przeszło. Ale pogoda dopisała. Nawet nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, nie? Kurczę, to lepsze niż seks. Pyk. Dobra. Mam nadzieję, że to nam nie rozerwie tego wszystkiego. Jest kolejna rybka. Jest kolejny ładny leszczyk na pewno. Wziął na czerwonego. Super. Nie jest taki duży, ładny, ale wiecie, zawsze coś. Fajnie też, nie? Żeby opadła haczykiem do dna. Tak rybka wciągnie. Godzina 11, kreweteczka założona. Gdzie wszystko tam leci? Dobra. Biegnę. Jest rybka. No, ładny leszczyk. Będzie focia, co? Pomachaj.
Cześć.
<laughs> Kurwa, ta jebana łajba stąd wypływała, ty. I mi wszystko poscinała mi w kurwa zestaw, nie? Feedera metodę zobaczę, kurwa. Wziął mi koszyczki, pościnał, jebany. W federku wymieniłem szczytóweczkę. A i tak jak tamten statek pozrywał wszystko, to sobie myślę, co mi tam, nie? Wymieniłem na delikatniejszą. Tej nie zerwał, ale i tak wymieniłem na robaka, tą kreweteczkę. I karpeweczkę znowu przełożyłem w to miejsce, co była. Też mi ją zerwał, więc dałem nowe obciążenie. I pelecik poleciał w PVA woreczku. I do tego kulka proteinowa pomarańczowa. Zobaczymy. Kurwa! Pękło, pękło, kurwa, pękło, nie? No! No nie, no dobra. Na szybko nowy zestaw. Kurwa, zostały mi tylko dwa jeszcze. Po 20 gram, 25 gram. Mam 50 gram chiński. No. Ale dobra. Założymy 25 gram. Tego krętlika zawsze wyciągam. Wolę agraweczkę. Szybciej można wypiąć z przepłonu i zmienić, czy... Zawsze wypinam przypłon, jak już skończę łowić. Dopiero co jeden zestaw zmontowałem. Kurde, krętlik mi spadł. Czekajcie, tak żeby jak ja robię pęteleczkę, zwykłą pętelkę robię. W ten sposób, pyk. Kurczę. Raz. A można dać też dwa. Może szczałóweczkę powinienem inną założyć, bo to co to 3-0. To i tak, ja lubię grube szczałówki, bo z moim sprytem wędkarskim, co tak duże wyszło takie, ale dobra, nie szkodzi. Z moim sprytem wędkarskim to nigdy nic nie wiadomo, nie? Dobra. Daj ten krętlik. Jeszcze z 2 godzinki do domu. Trzeci koszyczek. W pierwszym filmiku też 3 koszyczki, kurwa, zużyłem. Ale dzisiaj więcej połowiłem, nie? Także może być. Rzucimy i dopiero wypniemy, nie?
Kurwa, nawet do klipa nie doleciało. Dobra. To stare miejsce tam niech będzie. Kurwa, szwagier tu jak odchodzi od wędki zawsze ma branie. To duża, większa, nie?
Coś tam jest, chyba puścił.
Puścił?
Albo idzie z żyłką.
Idzie z żyłką,
Idzie.
No.
idę po wędce.
Mały.
Ale fajnie.
Chodź.
Uśmiechnij się.
Mały.
Jak mały. Ładny leszczyk, co ty chcesz? Kurwa, jeszcze mi się poplątało. Trzeba odkręcić to w pizdu w ogóle, nie? Cześć. Patrzcie, patrzcie, co tu się stało. I tam o dziadku gadają, że typ dziadka to zagadka. O, dobra. Wystarczy już na dzisiaj łowienia, mandżur cały spakowany. Co, lecę do domciu. Nie zapomnijcie o konkursie. Link jest w opisie. Połowiłem dzisiaj. Nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górę. I do zobaczenia już niebawem. Cześć.